Cześć, witajcie. Ten filmik będzie o pielęgnowaniu wewnętrznego dziecka. Czym jest wewnętrzne dziecko? Jest to część nas, która z jakiegoś powodu jest taka nieukochana, taka zaniedbana. To znaczy inaczej. To jest też część, która ma się bardzo dobrze. Wewnętrzne dziecko może też być szczęśliwe, ale prawdopodobnie wszyscy z nas mamy wiele wewnętrznych dzieci, więc są te szczęśliwe dzieci, są te smutniejsze dzieci. Szczęśliwe dziecko to jest to, które chwalimy, które pielęgnujemy, o które dbamy i troszczymy i chwalimy. Smutne wewnętrzne dziecko to jest to, które karcimy, ganimy i mówimy mu znowu popełniłeś, popełniłaś błąd, znowu wyglądasz grubo dzisiaj, znowu zeżarłaś paczkę chipsów, cokolwiek. <laughs> Więc to jest właśnie to smutne wewnętrzne dziecko. I jak możemy się zatroszczyć o to smutne wewnętrzne dziecko? Wybierzcie sobie jedną z grup i jedna karta da Wam sentencję na to, jak dzisiaj możecie się zatroszczyć o swoje wewnętrzne dziecko. Ok, grupo 1, jeżeli wybrałaś ten kolor, jak możesz zatroszczyć się o swoje wewnętrzne dziecko? Pobaw się z nim. Spotkaj się z kumplami, z koleżankami, z kolegami. Pamiętasz, jak to świetnie było gdzieś tam w szkole, w przedszkolu, no nie wiem, albo nie wiem, może masz rodzeństwo, z którymi się bawiłaś. Idź do jakichś czasów naprawdę dzieciństwa, na przykład masz siostrę albo brata i się bawiliście w jakieś, nie wiem, klocki, albo w jakieś domy, albo może nie masz rodzeństwa, ale gdzieś tam się pojawiła jakaś przyjaciółka, przyjaciel i się bawiliście w jakieś pluszaki, jakieś Lego, jakieś coś. A może nie miałeś nigdy ani rodzeństwa, ani przyjaciół przez długi czas i sam ze sobą, czy sama ze sobą się bawiliście po prostu w cudowne gry, w klocki, w pluszaki, w sklepy, w domy, we wszystko. I daj temu swojemu wewnętrznemu dziecku to poczucie wspólnoty, poczucie, że ma Ciebie i że Ty sam się bawisz z nim. Czyli jeżeli Twoje dziecko ma ochotę po prostu pooglądać telewizję, to pooglądaj tę telewizję z tym dzieckiem. Jeżeli Twoje dziecko ma ochotę po prostu, nie wiem, popiec ciasto, czy tam upiec ciasto, to upieczcie razem ciasto. Ty i Twoje wewnętrzne dziecko, które potrzebuje Twojego czasu. Twojego czasu i Twojej chęci do zabawy z tym dzieckiem. Okej, dzięki. Zapraszam kolejną grupę. Jeżeli wybrałaś fioletowy, to powiem Ci, jak możesz zatroszczyć się o swoje wewnętrzne dziecko.
Okej, czyszczenie, robienie porządków. Więc to jak Ty możesz się zatroszczyć o swoje wewnętrzne dziecko, to jest zobacz, gdzie to dziecko jest takie właśnie brudne, zaniedbane, jakieś może w kałuży, jakieś może ma brudne ciuchy, jakieś coś, jakieś ma, nie wiem, rączki brudne i po prostu daj mu taką prawdziwą opiekę, taką po prostu zatroszczenie się o jego tę czystość wszelaką, czyli to też wiąże się z jakimś takim własnym czasem spa, czyli na przykład zrób sobie jakąś taką świetną kąpiel z bąbelkami, z pianą, z solą do kąpieli, albo sobie nałóż jakąś odżywkę na włosy, albo jakąś maseczkę na twarz, albo sobie zrób jakieś paznokcie, albo coś. Po prostu zadbaj, żeby to dziecko wewnętrzne było takie właśnie zadbane, dopieszczone. Wcale nie musi iść na wielki bal, żeby po prostu mieć czyste, czyste włoski i ubranka i wszystko. Oczywiście jest to wszystko metaforą. Tak, jeżeli ubranka są jakieś brudne, to znaczy to też jest metaforą, ale na przykład jeżeli może warto się jakoś na przykład dobrze ubrać. Na przykład siedzimy w domu wszyscy przed komputerami zamknięci, może właśnie warto się ładnie ubrać tak po prostu, tak na co dzień, nawet po domu, nie wiem, w sukienkę albo coś, po prostu się przebrać, przebieranki, no nie, żeby po prostu się poczuć pięknym i czystym, i świeżym, i żeby to wszystko się odświeżyło. Okej, dzięki. Niebieska osoba, która wybrałaś ten flamaster, jak się możesz zatroszczyć o swoje wewnętrzne dziecko? Zaraz zobaczymy. Wewnętrzne dziecko. Co możesz zrobić dziś? No popatrz, pięknie. Time for a nap, czyli czas na drzemkę. Ty po prostu musisz ułożyć to wewnętrzne dziecko do spania. To dziecko jest po prostu niewyspane. Ty musisz się po prostu porządnie wyspać. Nie nastawiaj budzika, albo po prostu idź spać wcześniej, nie pracuj do wieczora, nie oglądaj filmów do wieczora, do późnej nocy, tylko po prostu idź i się wyśpij, włóż te zatyczki do uszu, maseczkę na oczy, napij się jakiegoś rumianku i po prostu pozwól sobie wypocząć tyle, ile wlezie, bez ograniczeń, bez tego, o, musisz pracować, o, musisz wstawać, o, musisz robić to, tamto. Czuję, że po prostu Twoje wewnętrzne dziecko potrzebuje się nieźle wyspać i od razu będzie w lepszym humorze. Dzięki.